Hej, siemanko, z tej strony ja, Karo Karo, dzisiaj nagrywamy odcineczek z S Dawidek S.
Siema, to ja.
Dobra, gramy, jak widzicie, w Squid Game.
Squid Game.
<laughs> O nie, dobra, idziemy. Chodź, mordeczko. I mam nadzieję, że to wygramy.
Ok.
I jeszcze przed tym zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, dajcie łapeczkę w górę, dzwoneczek na dole, żebyście nie ominęli moich filmów, więc bez przedłużenia zaczynajmy tą.
Dawaj, ustawiamy się. Ty, typnęła się, dawaj tutaj do mnie. Chodź, do tego.
Nie.
Do tych drzwi.
Chodź tu do mnie, mordeczko. Ja jestem przy drzwiach, mordeczko.
Ok.
Okej. Będziemy właśnie grali właśnie w Squid Game'a i przejdziemy, postaramy się przejść jak najdalej, żeby było dobrze i żeby się chciało oglądać ten odcineczek. Ale proszę, dajcie tą łapeczkę w górę, tego subika. Zróbcie to dla mnie. Popatrzcie się na mnie, no popatrzcie się. Oj.
Dobra, lecimy z koksem.
Lecimy tu. Dobra. Gdzie jest mój... Gdzie jest S Dawidek S? Tu jest S Dawidek S.
Dawaj, popcham cię, patrz, patrz, cię popcham. O, tu. <laughs>
Dawaj, dawaj, zaraz ja ci popcham. O, co tu się dzieje? Co ja mam kliknąć?
Ty, co się kupiłem za Robuxy przypadkowo. Jezus.
Ej, o nie, cancel.
Jest jakiś frontman. O.
Cancel.
Ty. Ja jestem tym chłopem, ty. Ty jesteś tym przywódcą Squid Game chyba, patrz. <laughs>
O, dobra, lecimy, trzeba to wygrać, mordeczki.
Ty, a u ciebie też mam czarnego skina?
No.
Ja mam pistolet, co jest?
Oj, proszę, wygrajmy to, mordy, wygrajmy to.
Ej, podgłoś ten dźwięk.
Ja nie podgłaśniam dźwięku, ja gram na tryharda.
<laughs> Ciekawe, czy zdechniesz.
Nie no, damy radę. Jak się zapali na czerwono, to zatrzymam.
Ty, normalnie idą, aha. Ja sobie normalnie mogę iść, patrz. Ej, patrz, ja sobie normalnie idę, ja mam wyrąbane życie.
Bo ciebie to nie łapie po prostu.
Nie, patrz, bo ja jestem przywódcą Squid Game'a.
No, ty masz się fajnie. Jest, żyjemy, hurra, cieszcie się. Żyjemy, przeszliśmy pierwszy chapter. Ej, Dawid, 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 dawaj tu do mnie, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj tu do mnie.
Jesteś.
Pa, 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 ziomek, ziomek, ziomek. I jeszcze jedno, jak chcecie więcej odcinków z S Dawidek S, to dajcie nam łapeczkę w górę i napiszcie w komentarzach, jak wam się podobają.
Ty, bo Się zaraz odstrzelę.
O ty lamusie, pyk! Aha, aha, dawaj to, dawaj na solo, no dawaj lamusie.
Ale rage'a walnąłeś na mnie.
No dawaj lamusie, no, no, no dawaj, chodź tutaj. No, chodź tutaj, kozaczku. No chodź tutaj, kozaczku. Widzicie, boi się mnie. Dawid,
Co?
pamiętaj, musimy to wygrać. Ej, patrz jaką mam pałę z tyłu. O, a tutaj jakaś dziewczyna.
<laughs> Od tyłu.
Ej, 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 kolego. Leży! Woo! Widzieliście mordeczki? Leżał na podłodze. O, co teraz będziemy robić? Kolejna konkurencja.
Ciasteczka! Robimy ciasteczko wszyscy. Ja to... O! Ty, ja was widzę z góry! Jak to fajnie wygląda! <laughs> Będę strzelał do was.
Nie wiem, ej, napiszcie w komentarzach, dlaczego tak się stało, że on jest jakimś przywódcą.
Ja jestem tym, co prowadzi całego Squid Game'a, ja nie zdechnę.
No wiem, no, więc ode mnie teraz zależy ten film najgorzej. Więc ja muszę jak najdłużej przeżyć ogółem. To jest mój cel. I jeszcze pamiętajcie, zagramy odcinek, nagramy odcinek z S. Dawidek S z Fortnite'a o skina mordeczki.
Ej, Karolina, bo to nie jest śmieszne, bo serio kupiłem Robuxy za Robuxy tego przywódcę. 200 Robuxów straciłem.
Ja nie wiem, co ty robisz, ale ja nie wiem w ogóle, co ja mam tutaj robić. Odliczanie jakieś, ja tutaj se skaczę. Nie no, po prostu kozacko. Dobra, lecę. Pyk. Byk. Dawid, opowiedz coś.
Gdzie jesteś? Chodź, przywitamy się wszystkimi. Tutaj będziemy strzelali do siebie.
No gdzie jesteś?
O tutaj, pak, pum! Witam.
To, o, Dawid jest czarny.
Ej!
Ty, mordeczko, weź tak. Dobra, o, kolejna rundeczka i co, i co? Co tutaj trzeba robić? Making it is it to rest. Okej, dobra.
Czemu
Players. Bo jesteś nygo, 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 nygo.
Ej, dobra. Nagramy odcinek z Minecrafta jeszcze. Co wy na to, widzowie?
Teraz się będziesz biła baseballem z innymi ludźmi, więc chodź lepiej.
O! Idę na łóżko, idę na łóżko.
Lepiej idź do mnie, ja ci pomogę. Ja mam pistolet.
Ja idę na łóżko, ja idę na łóżko. I nie zrzucaj.
Kurde.
Ty, bo cię kurde zaraz tutaj. O nie!
Chodź na środek i skacz, chodź na środek i skacz.
Nie, ja tutaj zostaję. O, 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 zapaliły się światła. Oni się tam ogólnie biją. Patrzcie się, mordeczki. Korzystajcie z takich chwil, żeby stać na łóżku i nic nie robić, no.
Ała, biją mnie od tyłu. <laughs> To brzmiało źle.
Biją cię, widzisz, jakie gówno. Zabić, dawaj, Dominik, dawaj, Dawid, dawaj!
O, ja mam zeza, Artur Aim.
Dobrze, dobrze ci idzie. A wydajcie łapeczkę w górę dla Dawida.
Ej, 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 ej. Ty, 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 ty. I od tyłu go. Oj, dup, nie żyje. <laughs>
Ale on się fajnie bawi, mordując tych ludzi biednych.
Oni są biedni, oni są...
Dobra. Musimy...
Oni nie płacą podatków w Polsce.
A, jeszcze musimy przeżyć. Jest 40 sekund, mordeczki. Czy 9, czy 8, czy 7, czy 6, czy 5. Musimy to przeżyć, mordeczki. Ja to na pewno przeżyję, bo ja stoję w miejscu. A gonią mnie, Dawid, pomóż mi.
Chodź tu do mnie.
Nie, bo mnie zabijesz jeszcze, a ten odcinek niech... O nie, Dawid, help me, please.
Bo ci bagietą, chłopie, czuję. Chłopie.
Dobra, jednak ci nie helpuję, bo jakiś już nie ma tutaj nikogo.
Gdzie ty jesteś?
A jednak nie jest tu jakiś typek, ucieka.
Chłopie, bo ci zaraz strzelę, chłopie.
Dawid, spokojnie, spokojnie, bez takiej agresji.
Nie, bo mnie atakuje.
3, 2, 1 i no i elo. Ej, no co mnie bijesz, mordeczko?
<laughs> Ja pierdolę.
Ja ci dam, widzisz, jakie, zgadnij, jakie to łóżko ma kolor.
Czemu tu wszędzie jest czarny?
Nie wiem, ta gra hejtuje ludzi.
Dobra, wszyscy
Robimy kółeczka.
ciastka będziecie robili. Kto zrobi źle, ja i mój kolega Monster odstrzelimy was.
O no. Jej.
Rozumiecie? Każdy ciastka, liczy ci te ciastka.
Ej, bo ja, Dawid, nie umiem.
No musisz leciutko myszką, tak. Dobra, odstrzeliłem cię.
Jak leciutko myszką. Mordo. Ja...
Jeździ po tym, chłopie. Albo WLD, nie wiem jak to robić. Ale nie chcę cię odstrzelić.
O, udało się! Kurde, żyję!
Masz szczęście.
Juhu, teraz wszyscy...
Wszyscy ręce w górę. Ej, czemu oni tak szybko umierają?
Bo wszyscy umierają.
Napiszę bro, bro.
Jeden umrze.
Bro, bro.
Nikt nie umarł, dwie osoby umarły.
Serio? Dobra, o nie, przeciąganie liny będzie najgorsze, bo to jest 50 na 50% mordy.
Tak. Dobra, widzimy się na dole. Ci co spadną. A nie, to jest szkło teraz. Chłop, cheatuję to, cheater. Widzimy się na banie, chłop ma bana. Para. Chłop leci na cheatach, patrz, patrz, wszystkim pomaga.
Dawid, ostatni odcinek się źle skończył i nie wleciał na YouTube'a ze względu na to, że nam się na tym polegliśmy wszyscy w gruzach. Żyję! Mordeczki, żyję, żyję, żyję.
Dwie osoby umarły. O, kolejna osoba, trzecia osoba.
Dobra. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Okej, zaś jesteśmy tutaj. O kurde, leży tu ktoś na ziemi. Oh my god.
Dobrze wszyscy. Będzie teraz kolejna konkurencja. Kulki. Prawdopodobnie.
Jakie za...
Przyszykujcie się. Za minutę 24 rozpoczynamy nową konkurencję.
Dobra. A jaką? Kulki. Co to za kulki?
Atakują znów.
O nie, pokaż, pomóż, pomóż mi. Dawid, pomóż. Pomóż, pomóż mi.
Chodź tu, Karolina, do mnie.
Ej, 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 proszę tak do mnie nie mówić. Ej, ale nie bij mnie, serio.
Pomogę ci, schowaj tą pałę.
Nie, bo ja tą pałą będę ich bić. Woo! Uuu!
Chodź na środek ze mną, a wygrasz to.
Nie, ja tu wolę stać, wiesz? Ty mnie tutaj... I ty ich zabijaj, żeby było mniej osób, żeby łatwiej wygrać było.
Ja idę. Jak coś się dzieje, to proszę dzwonić na dzwonek.
Prrr. <laughs> O kurde, mordeczki. Sorki, że nie było tyle odcinków, miało być odcinki codziennie, no ale wiecie, to nie jest takie łatwe.
Na 5 lajków, wiecie co robimy? Wchodzimy na Brookhaven i psujemy im grę. Lecimy na cheatach, na wszystkich.
Ja instaluję cheaty i lecimy na cheatach.
Dobra, opowiadaj, Dawid, co teraz się będzie działo.
Teraz to mój kolega pan w masce, który nie jest w masce, który ujawnił twarz i zostanie zabity. Powiem wam.
O nie, przeciąganie liny, nie! Ej, ja nie wiem, o co tutaj nigdy chodzi.
No dobrze.
Dawid, pomóż nam.
Tu się zdechną. <laughs>
Ej, dobra, ej, na czym? Co ja mam klikać w ogóle? A tu mam klikać, no i przegraliśmy. Ej, dlaczego przegraliśmy?
No, musicie coś robić, klikać.
Ej, ja klikam! Nie no, Dawid, serio im pomagasz?
Nie, pomagam purple, czyli wam chyba.
Ile my już mamy? O, jest, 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 jest! Pomocy, pomocy, Dawid, pomocy, pomocy. Ej, to jak przegramy tutaj, to będzie lipa. Proszę, mordeczki, zostawcie łapeczkę w górę.
Klikam blue cały czas.
Ej, ty nie jesteś z nami.
A ja wam pomagam. Dobra. Nikt z was, wszyscy co przeżyli, możecie zejść na dół. Idziemy na kolejną konkurencję.
Jest! Udało się, mordeczki! Zostawcie łapeczkę w górę. Co to za konkurencja?
Kuleczki.
No nie. Czemu nie jesteś ze mną? Ty mnie byś ratował. Ja się boję. Ja nie ogarniam tego. Halo, pomocy! Gdzie ty jesteś?
Dobry. Tu jestem.
O, jest, uratujesz mnie. <laughs> Zabij tego.
Nie skacz, albo cię zestrzelę.
<laughs> 5 rund, 5 rund, okej. O tak. Co mam dać? Od czy even? Dawid?
Proszę, macie kulki.
Co mam kliknąć?
Nie wiem, klikaj tam byle co.
Nie wiem. A od? Co to znaczy? Even dam.
Nieparzysta i parzysta. Chyba.
Oho! Co ty dajesz? Co mam dać? Ja daję...
Nie.
Aha, pewnie przegram. 50 na 50 jakieś.
7 na 7. Troszkę lipa, jak przegrasz.
Ej no, bo daję Even. Even mnie Nie, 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 proszę, proszę, proszę. Żyję. Żyję. Even, Even.
Zaraz przyjdę. O, dobrze, wygraliście. Nikt nie umiera.
Hurra! Wszyscy razem w jednym tempie.
To teraz gramy w Skalmara.
O co tu chodzi? Ej, ja leżę na ziemi, oni mnie biją. Pomóż mi.
Nie mówili wam, że leżący się nie bije?
Pomóż mi, proszę, kolego. Nie bądź taki zły. Ratuj mnie, ja nie umiem się bić. Pomóż, Dawid, pomóż. Dawid!
<laughs> Od tyłu cię biją.
Pomóż!
Nie pomogę ci.
Mamusiu! Mamuś!
No bij!
Ja nie umiem się bić, mamusiu.
Albo skacz, skacz cały czas, skacz cały czas.
Mamusiu, ja wiem, że wszyscy razem się lubimy, ale ile ja tutaj muszę wytrwać? Mamusiu, ile mam HP? Dawid, sporo?
Nie, masz połowę.
Serio?
Mhm.
I co, ja tego nie wytrwam, co nie?
Nie wiadomo.
Ile to będzie trwało, mordeczki?
Obserwacja na haksach, a nie, on teraz to skacz cały czas.
Wszyscy razem w jednym tempie. Okej, lecimy, mordy. Lecimy, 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 lecimy. Lecimy, lecimy. Jest, jest. Ej, dobra, ale mordeczki. I tak daleko doszliśmy. Proszę tutaj honor zostawić, bo daleko doszliśmy. Biedni ci ludzie.
Ty.
Szkoda, że mi nie...
Ej. Pobij z tyłu go.
A ja nie umiem się bić. Ja nie wiem, ile ja mam tutaj wytrwać. Będzie jeszcze jakaś konkurencja, czy mam się bić?
To ostatnia konkurencja.
Aha, to fajnie. Dobra, ale mordeczki, popatrzcie, dokąd się dostaliśmy, mordy. Bardzo daleko. Jesteście ze mnie dumni? Bo popatrzcie się, zostawcie łapeczkę w górę dla mnie. Bum, policjantkę. Bum, Endryka. Bum.
Jak mogę pchać?
To pchaj tych ziomków, którzy mnie biją. Tego, co mnie bije, mnie pchaj. Dobra, żyjesz.
Ej, no ale się leżącego nie bije.
Ej, co ja tylko z nim zostaję tutaj?
Czterech was jeszcze jest.
Ja.
Na trzeciego wiedź.
Ej, dobra, mordeczki, jest bardzo dobrze, jest bardzo dobrze, mordeczki. Dawid, komentuj, komentuj to, komentuj to.
Ale komentuję, Karo Karo.
Karo, Karo, ostra zagrywka.
Bigger boy ją goni z pałą.
Ło, ale mam pałę!
Atakuje.
Ale mam pałę! Ale mam pałę! Ej, bo wszyscy mnie gonią. Ile ja mam HP?
No nie całe full.
Ja już nie wiem, co ja mam. Jak do tego doszło, nie wiem. Jeju, co tu się dzieje? Jakiś ring? Ja już myślę, że to kolejna konkurencja. Tu już ja się mogę klepać, no. Tu już chyba nikt nie umrze. Ej, zostaniemy chyba w trójkę, bo już ta leży, już ta ma czerwono, ta jest czerwona, ta jest czerwona. Dobijcie, koledzy, koledzy, koledzy. Wiem, my się lubimy, koledzy. Dawaj, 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 koledzy. Koledzy! Kolego, dawaj ją. Dawaj, pyk, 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 pyk. Dobra, kolega, koleżanka, sorry, koleżanka umarła. Koleżanka nie żyje. Koleżanko, ej, bo ja już nie wiem, co ja mam tutaj robić. Pomagaj, pomagaj, Dawid. A, dawaj, dawaj go. Damy radę. Będzie win, będzie. Będzie, damy radę. Dobra, teraz się bijemy, żebyście byli ze mnie dumni. Ej, dobra, i tak daleko doszliśmy. O, dobra. Chyba już zginęliśmy, chyba się już nie odrodzimy, nie wiem. Dobra, mordeczki. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, zostawcie łapeczkę w górę, dzwoneczek i zapraszam Was do kolejnych filmów. Niestety Dawid zaginął w akcji, więc elo. Buu!